Zetnijmy to drzewo, już trzeci rok nie daje owoców. Ile ja mam jeszcze czekać?
A może zaopiekuj się tym drzewem, zetniemy go za rok, jeśli nie będzie dawało owoców.
Że co? Samo się ścięło.
No dobra. No.
Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Z tej strony
Milena
Mirela
i Oliwia. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego marca, czyli niedziela, a fragment Ewangelii na dziś to: Ktoś miał w swojej winnicy drzewo figowe. <clears throat> Gdy przyszedł szukać na nim owocu, nic nie znalazł. Powiedział więc do ogrodnika: już od trzech lat przychodzę szukać owocu na tym drzewie, a nie znajduję. Wytnij je. Po co jeszcze było wyjaławia ziemię? Lecz on mu odpowiedział: Panie, postaw je jeszcze na rok. Ja okopię ją i obłożę nawozem. Może zaowocuje, a jeśli nie, wtedy je usuniesz.
W tym fragmencie chodzi o to, że ten yy, ogrodnik daje temu drzewu, mówi, żeby dać mu jeszcze jedną szansę. I może właśnie to chciał prze- przekazać Jezus przez tą przypowieść, żeby dawać też innym jeszcze jedną szansę. Dać im szansę, żeby się poprawili.
A więc challenge na dziś to jest dać szansę komuś.
Zostawiajcie sobie i lajki. Pa!
Pa!